Witamy w Centrum Obsługi Klienta PlayStation. Uprzejmie informujemy, że w trosce o jakość usługi wszystkie rozmowy są nagrywane. Jeżeli nie wyrażacie Państwo zgody na nagrywanie, prosimy o zakończenie połączenia teraz. W celu otrzymania informacji na temat PlayStation 3 wybierz 1.
No właśnie. Sprawdzałeś już numer swoje konto, czy nie wypłacili tych pieniędzy?
Witam w Centrum Obsługi Klienta PlayStation, na imię
Sony apeluje. Sprawdź swoje konto.
Dzień dobry, nazywam się Marcin Kosmo. Mam takie pytanie, bo od tygodnia mam problem, żeby się połączyć z siecią przez PlayStation.
Tak, trwają aktualnie prace.
A co się dzieje dokładnie?
W tym momencie trwają prace, jakby przymusowa konserwacja, tak? Zwiększamy zabezpieczenia.
A to jest jakoś zagrożone w takim razie, w jakiś sposób? Czy wiadomo, kiedy będzie uruchomiona usługa?
W tym momencie czekamy na informacje.
Pani co, bo znalazłem na gazecie artykuł, że tam wyciekły dane. Jak to wygląda sprawa z tym?
Na chwilę obecną nie mamy informacji.
Aha, czyli nie wiadomo, tak, czy wyciekły dane.
Tak, to jest jak na razie nie mam takich informacji.
A, bo tam też mam kartę kredytową, czy to z tym też jest jakiś problem?
Nie, nie, proszę spokojnie, tutaj czekamy na informacje. Nie umiem panu w tym momencie odpowiedzieć, jak długo to potrwa i jak to wygląda.
Mhm.
Jeśli chodzi o te informacje, to proszę się nie przejmować. Jak na razie czekamy na informacje.
No dobrze, to dziękuję pani bardzo. Do widzenia.